Kultura to równowaga w pojęciu Francuza. Comte de R, mimo swego furieryzmu i przekonań o dobroci ludu, jest zrównoważony. Jego chłopomaństwo i demokratyzm są jednak manią potępioną i wyzyskiwaną przez jego rodzinę, która uważa go za niespełna rozumu i stara się za pomocą tego chwytu usunąć go od spadku. A spadkiem jest okoliczny Château, cum Boris et Lassis. Comte de R mieszka teraz w Joué, pod bokiem tegoż zamku, aby z bliska móc krzyżować plany swego brata, pragnącego odziedziczyć zamek w całości dla siebie. Château stoi opieczętowany, dochody z dzierżaw wpływają do notariusza, nikt nic z tego nie ma i postępowanie spadkowe trwa. Comte de R, jako były wojskowy, attaché ambasady francuskiej w Wiedniu i w Londynie, żyje teraz ze skromnej emerytury. Brat jego, bogaty przemysłowiec, ma czas i przeciąga postępowanie spadkowe, aby wymusić na demokracie zrzeczenie się praw. Widząc takich ludzi, przypomina mi się od razu ta wspaniała w swojej trafności uwaga de Rivarola. Są ludzie, którzy z całej swej fortuny nie mają nic innego, jak tylko obawę, aby jej nie stracić. Comte de R i jego brat nie mają obecnie naprawdę nic innego. Co gorsze, że inni w ogóle nic z tego nie mają. Te historie spadkowe we Francji bywają zupełnie średniowieczne. Jedząc świetny biszkopt z kremem, mówimy o obecnej rzeczywistości, skaczemy z tematu na temat. Człowiek. Jeśli dziś człowiek przedstawia tak znikomą wartość, to w pierwszym rzędzie dlatego, iż zapomniał o własnej wartości, że sam siebie w dziedzinie ducha szacuje za tanio i że zatracił poczucie swojej wyjątkowości, kimkolwiek by nie był. Nastąpiła wewnętrzna dewaluacja i deprecjacja człowieka w człowieku. Tylko to mogło doprowadzić do tego, co jeszcze pięćdziesiąt lat temu wydawało się wykluczone. W szybkiej wymianie myśli, często półtonami, wytyczamy położenie, określamy pozycję, w jakiej znaleźliśmy się. Nauczono nas brać wszystko dosłownie. Oduczono myślenia z tolerancją. Nauczono nas przywiązywać znaczenie do słów, a nie do sensu. Oduczono poszukiwania sensu, myląc słowami ślady rozsądnych poszukiwań.
Cały dziewiętnasty wiek nie robił nic innego, jak tylko uczył ludzi przywiązywania znaczenia do słów wypowiadanych przez wielkie umysły z większym lub mniejszym poczuciem odpowiedzialności. Zabrnęliśmy w ciemny scholastycyzm, który doprowadził do największego, być może, paradoksu naszych czasów. Pokolenie wychowane w kulcie rzeczywistości zatraciło zupełnie jej poczucie. Człowiek dzisiejszy jest w większości wypadków barografem. Jak barograf notuje zmiany ciśnienia, nie wiedząc i nie rozumiejąc sensu zjawisk, których jest wykładnikiem, tak człowiek notuje tę rzeczywistość, nie zdając sobie głębiej sprawy z tego, co się dzieje. Notuje się rzeczywistość w postaci strachu, cierpienia, beznadziejności, chwilowego odprężenia, przypływu nadziei, ale krzywa tych zmian to tylko rezultat, to nie rzeczywistość, nie jej istota i sens. Vous savez, Sainte-Beuve powiedział gdzieś: Il faut subir son temps pour agir sur lui. Trzeba znieść, jak ból, jak mękę, swą epokę, by na nią oddziaływać. Ale nie we śnie, nie w narkozie. Są operacje, których nie wolno robić ze znieczuleniem, nawet miejscowym. Naszej epoki nie wolno operować, usypiając się optymizmem i idealizmem, wyjątkowością. Bo coraz bardziej zaczyna chodzić nie tylko o prawa człowieka, ale o człowieka w ogóle. Jesteśmy sami. Na ścianie tyka zegar. Z kuchni dochodzi szczęk zmywanych naczyń. Są rozmowy, które pomimo czarnych konkluzji, do jakich dochodzi się, wzmacniają. Są ludzie w tych czasach i będą w tych, co nadejdą, którym może uda się uratować resztki tego, co do tak niedawna było bezsprzecznie największą zdobyczą ludzkości. Wolność inteligencji, niezależność intelektu. Na ścianie tyka zegar.
Umysły przebudziły się. Tak dobrze jest żyć, pisał cztery wieki temu Ulrich von Hutten. Czy czujesz zapach tych słów? Jest w nich wszystko.